Cześć widzowie. W kolejnym, jesteśmy w kolejnym odcinku z Piorunowa i piorunowo rośnie. Patrzcie, mój domek jest taki jak jest. Garaż był. Tutaj działeczka jest golemów. Tutaj jest e, ten McDonald's. Ścieżkę zmieniliśmy. Tutaj jest w ogóle hotel dla villagerów. Tam jest bank. Tutaj jest jakiś domek dla villagerów. W ogóle reklamy są na maku. Eee, bacony dwa. Ta, na tamtym to widzę, ja musiałem cztery, nie wiem, że musiałem cztery widery rozwalić, to jeszcze tyle zrobić. Tutaj biblioteka, tam Apple Store, tutaj kolejna działeczka. Zmieniłem tutaj z kamienia na ziemię, więc jest wszystko ładnie, pięknie. McDonald's też jest piękny. Kamery oczywiście nie działają. Pokażę wam, jak to widać z góry. E, chwila. Znowu mi nie pokazuje serduszek. Dobra, już mi pokazuje. A nie wiem, co ja mam z tymi serduszkami. Uuu, dobra. Patrzcie na piorunowo. Chwila, odlecę. I nie. Patrzcie. Patrzcie na piorunowo, jak się rozrosło. Patrzcie na to piękne. Ja się nauczyłem na z Apple Store'a to będzie dobrze widać. No zobaczcie, co, jakie piękne piorunowo. Zobaczcie, jakie to piękne. Jak mi się rozrasta. Już, ska już skaczemy wyżej, bo te beacony. Naprawdę widzowie nie wiecie, ile ja musiałem wydać na te beacony. W środku jest wszystko zapełnione tymi diaksami, szmaragdami. Tym wszystkim to jest naprawdę strasznie. O, tak w ogóle to zobaczymy w rogu pod jedzeniem mamy wszystkie enchanty. Cztery enchanty to nie jest jakoś dużo, ale i tak coś, no. Tutaj coś psuło. W sumie do tego beaconu należałoby włożyć regenerację. On jest tak mało nie blisko. Przypomnieliśmy, a widzowie w ogóle już wprowadziłem walutę pieniędzy, ale jeszcze chłopacy <laughs> nie mogą dołączyć. Więc jak to, jak oni nie dołączą, to nie będzie więcej odcinków z Piorunowa. My się będziemy rozwijać, ale widzowie, jak, ale nie będę tego nagrywać. Nagram dopiero to, jak oni się dołączą.
Jak ten filmik będzie popularny, to widzowie pamiętajcie, nie liczy się to... O, tutaj mam w ogóle, że tego golema, bo tutaj się... Uj. <laughs> Nie liczy się to, że jest, nie wiem, że, że... Chwilę, co ja chciałem powiedzieć. Nie liczy się to, że jakiś mój filmik ma słabą tą, ma słabe zdjęcie, bo ja po prostu nie mogę ustalić zdjęć. Nie wiem, czemu nie działa mi to, nie mogę. Ja bym ustawił, ale jakiś fajny ciągle bym ustawiał, ale co wie, jak ja nie mogę, no to co ja wam poradzę? Widzę, patrzcie, czego się nauczyłem. Kurde! Ja wcześniej zrobiłem tak, że patrzcie, miałem elytrę w ręce, tylko łup, łup, łup. Ale to wyglądało inaczej. Tak jakby podskoczyłem yy, i patrzcie. Skoczyłem, łup, i jeszcze musiałem skoczyć jeszcze raz. Ja to teraz będę próbować. Kurczę, dobrze. Dobra. Okej. Kurde! Ale było blisko. Z wyższego punktu bym od razu zrobił, ale tutaj tak nisko, to co ja... Kurde. Kurde, ale było blisko. Dobra, widzowie, bo ja już... Ja napiszę coś na czacie. Gdzie Adamerek i uch. O. Gdzie Adamerek i uch. Sorry, village. Ale mu skryta walnąłem. Oj, oj, oj. Biedny villager. I troszeczkę kaszle. Jeszcze niestety. Mm, dobra, widzowie. No to jest chwilowo. Nic więcej nie mam do powiedzenia. No. Chciałem tylko wam pokazać, jak się mocno rozwinąłem.
Ale widzowie, naprawdę się dobrze rozwinąłem. W ogóle nie pytajcie nawet, to ma dwudziesty szósty level expa, a tak w ogóle połączenie hotelu z biblioteką było bardzo dobrym rozwiązaniem, bo w hotelu jest mnóstwo villagerów. No a tu widzicie, biblioteka, no, była codziennie zapełniona nimi dosyta. O, wchodzą wszyscy. No widzowie, jak widzicie, biblioteka to jest teraz najpopularniejsze miejsce na Piorunowie. A w McDonaldzie jest żarcie, ale <laughs> ja będę obsługiwać przez czas. Kurde, to jest niemożliwe. A walić. Tutaj będzie działka, nie wiem czy Adama, czy Anka, zależy kto kupi. Mamy dwie działki na sprzedaż, bo tam dalej się rozwijamy. Widzicie, wszystko my wy-, ja muszę wyprostować jeszcze. Nie wiem, ale jak się oni, jak się Adama ani Uwu nie dołączy, Adamerek ani Uwu się nie dołączą, to to będzie tragedia. Sorry widzowie, ale ja nie znoszę deszczu. A nie da się, a nie wiem czemu nie da się wejść do łóżka z tym, że ta i jak pada deszcz. Nie wiem czemu. A ja nie znoszę. Sami widzicie, co robię. Komenda, komenda. Nie, to ten zasrany creeper. Dziwny. Dobra. Co ja się z wami już żegnam. To jest krótki filmik. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Widzowie, pa. Za chwilę. Teraz.